Dobra, i krótki film robimy.
Pięknie.
Pokój rodziców.
Jakby mi teraz przyszło kupować parkiet, to bym nie kupował.
To co, jaki parkiet by pan wybrał?
Znaczy, taki bym kupował ten.
Wiąz?
Więc.
Pokój dzieci. Przedpokój. Z salonem. I jeszcze czeka nas co najmniej jedno lakierowanie teraz, nie? No wygląda jak lodowisko, tak się świeci.
Proszę?
Wygląda jak lodowisko. Dobra, i tutaj majster, który to robi, pan Stefan Śnieżek.
Tak może jest. Co?
Filmuje.
Nie. Ile pan sypie tej kawy?
Ja jedną łyżeczkę sobie.